Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku z kariery Manchesterem City. Tak jest, to jest kolejny odcinek Manuela Pellegriniego. Jestem cały czas przeziębiony, boli mnie gardło, tak więc wybaczcie, że tam mój głos nie jest w najlepszym stanie, bo nie jest. I posłuchajcie ludziska, tutaj mamy ogólnie, musiałem dokonać takich paru zmian. Postarałem się ułożyć w pewien sposób skład, który będzie występował na co dzień. Niestety wybrałem sobie, znaczy niestety z tego powodu, iż Alexandre Pato ma kontuzję, bo ten zawodnik naprawdę gra fantastycznie. Jednak w następnym odcinku chyba zmieni się formacja, albo w tym, no już dokładnie nie pamiętam, ale zmieni się formacja na znacznie lepszą. I tutaj wielkie podziękowania dla gościa o niku Manchu. Pewnie znacie, dobry FIFA, prawie 10 tysięcy subskrypcji. Manchu tam fajną taką formację wybrał sobie, ja też zacząłem nią grać i jest bardziej efektywna niż te wszystkie, którymi tutaj próbowałem. Jest jeden napastnik, Christian Benteke. On będzie tylko takim głównym napastnikiem, ponieważ on jako jeden z napastników nie zawodzi u mnie w drużynie. Tak jest, ludziska. Przemyślałem sobie parę spraw i twierdzę, iż po prostu chyba poprzestaniemy na karierze Manchesteru City. Jeżeli skończy się tutaj sezon, to zakończymy ogólnie sezon karier, jeżeli chodzi o klub. Z tego względu, iż po prostu w FIFA 15 będę chciał zrobić naprawdę długą, dużą karierę, a przede wszystkim długą karierę, począwszy od małego, drobnego, lokalnego klubu. No i tutaj gramy ze Swansea. Christian Benteke miał okazję, ale ten zawodnik już nieraz pokazywał, jaką dysponuje siłą i przypieprzył po prostu w poprzeczkę. No cóż, mówi się trudno, jedzie się dalej, 30 minuta, tutaj Shelby ma dogodną sytuację do tego, ale Pantilimon, ten zawodnik będzie występował oczywiście w pucharach klubowych, pucharach w naszym narodzie, czyli w Anglii. No i niestety o tym, kto przejdzie dalej do Pucharu Capital One Cup, zdecydują niestety rzuty karne. W dogrywce nic się praktycznie nie działo. I tutaj moje zdziwienie, ponieważ Guidetti ma najlepsze wykonywanie rzutów karnych. Tak więc naprawdę bardzo dobrze. W sumie młody zawodnik, on jest Szwedem. On jest Szwedem, ale bardzo ładnie tutaj, jak patrzę, to bardzo ładnie wykonuje te rzuty karne. No i dobra, no i mamy pierwszy rzut karny tutaj, Pantilimon zupełnie rzucił się w inną stronę niż powinien. No i tutaj Marco Reus, no niestety nigdy nie zawodzi, ale tutaj zawiódł, wybaczamy temu gościowi. 1-0 dla Swansea City nadal, ale tutaj poprzeczka jednego z zawodników tego klubu. No i później Marco Lopez, Portugalczyk podchodzi, no i pewnie wykorzystał ten rzut karny. Mamy już 1-1, Pantilimon, no i po raz kolejny źle się rzucił, ale uratowała nas poprzeczka. No i Keisuke Honda, Japończyk, strzela z lewej nogi, z tej swojej nominalnej, no i trafia na 2-1.
Żali spokojnie, niestety piłka odbija się od słupka. Gdyby to uderzył może bardziej dokładnie, byłaby bramka. Guidetti podchodzi, no i także tutaj na dwa tempa próbował zmylić golkipera, jednak mu się nie udało, ale w zupełnie inną stronę rzucił się <clears throat> bramkarz Swansea. No i wygrywamy to spotkanie 3-1. Przecież Swansea teraz będzie miała innego dobrego, bardzo dobrego bramkarza, Łukasza Fabiańskiego. No i tutaj przeglądałem sobie oferty, jakie kluby chcą mnie wziąć w swoje szeregi. No i niezmiernie cały czas, niezmiennie przede wszystkim, niezmiennie cały czas Arsenal Londyn chce mnie. Jednak stwierdziłem, że tak jak mówiłem, chyba poprzestaniemy już na tym sezonie. Nie chcę już robić czwartego sezonu, bo to już jest nudne. W sumie dla mnie trzeci sezon już jest taki, że kurde, że już mogłoby być, już moglibyśmy przestać albo coś. No i zaczynamy przede wszystkim Arka Milika. Serię, która naprawdę będzie fajna. No i tutaj możecie zobaczyć strzelców. No i królem strzelców, jak w następnym odcinku chyba na pewno będzie, jest Christian Benteke. Christian Benteke ma chyba 10 albo 7 trafień, jakoś tak właśnie dużo i wyprzedza wszystkich. No to cieszy, bo w tamtym sezonie Christian Benteke gdzieś był tam daleko. Marco Reus także chyba się znalazł w dziesiątce. No i gramy na Anfield Road z Liverpoolem. Trzecia pozycja. 6 punktów straty do Manchester United. United nam gdzieś odskakują. 4-3-3 Sterling i Borini i Henderson. Ci zawodnicy na pewno będą próbowali popsuć szyki mojego klubu. <clears throat> No i formacja, sorry bardzo, ale muszę po prostu, bo sami słyszycie. Formacja 4-4-2, taka normalna. Matt Jarvis i Townsend na skrzydłach, Ter Stegen w bramce. Ter Stegen jakoś się poprawił już ogólnie z bronieniem między słupkami w Manchesterze City. No i tutaj bardzo dobrze wyciągnął tą piłkę po strzale Hendersona. Później było dobre dośrodkowanie, no ale tutaj zachował spokój i przede wszystkim patrzył, wiedział Ter Stegen, gdzie piłka jest, tak więc no nie straciliśmy kolejnej bramki, bo już mogliśmy stracić dwie bramki. No i tutaj mamy 28 minutę, wiedziałem, że nie będzie gola. Nie wiem dlaczego, ale wiedziałem, że na 100% Lacazette nie trafi, bo jak się pierdzieli, to się pierdzieli już wszystko niestety. I tak właśnie jest. Tak właśnie jest. No i tutaj nie strzelam kolejnej bramki, mogłem już strzelić dwie bramki, tak samo jak Liverpool, ale oni też nie strzelili, The Reds nie strzelili bramki. Tutaj 83 minuta, Matt Jarvis ładnie wybiega na czystą pozycję, dobre podanie do Keisuke Hondy, ale Mignolet wyłapał Belg. No i dobra ludziska, tak więc dzięki, trzymajcie się, pamiętajcie o moim Facebooku, do następnego i cześć!